Cześć, nazywam się Michał Gronowski i jestem autorem bloga Pan Grono. A w tym odcinku będę opowiadał o tym, jakie zauważyłem trendy na targach mody męskiej Pitti Uomo we Florencji. Zapraszam do oglądania. Targi Pitti Uomo to nie tylko wystawcy i klasyczne męskie marki odzieżowe, ale przede wszystkim ludzie, dla których moda jest prawdziwą pasją. Przyjrzyjmy się tegorocznej edycji oraz temu, co pokazała polska reprezentacja. Pitti Uomo to jedno z najważniejszych międzynarodowych wydarzeń związanych z modą męską. Targi organizowane są dwa razy w roku we Florencji, w sławnej twierdzy zwanej Fortezza da Basso. Wszystko po to, by profesjonaliści z branży mody mogli zaprezentować najnowsze kolekcje, dzielić się pomysłami i nawiązać kontakty, również biznesowe. Targi te organizowane od 1972 roku przyciągają uwagę zarówno uznanych projektantów, jak i młodych talentów. Wydarzenie jest znane z nieformalnej atmosfery, która sprzyja kreatywności. Dzięki temu Pitti Uomo stanowi ważne źródło inspiracji, wpływając na to, co w kolejnych sezonach widzimy w sklepach czy na ulicach. Fortezza da Basso to również miejsce, gdzie mężczyźni mogą wymieniać się doświadczeniami i zdobywać nowe perspektywy na rozwój swojego stylu. A dla mnie prywatnie to przestrzeń, gdzie mogę spotkać innych pasjonatów mody męskiej z całego świata. Byłem we Florencji trzykrotnie. Tym razem oglądałem je oczami moich kolegów, którzy wraz z marką Herse wybrali się po to, by zapoznać się z nowymi trendami i pokazać własne, bardzo ciekawe stylizacje. Na początku wypada mi przybliżyć historię warszawskiej marki Herse, która po wielu latach została wskrzeszona. Dziś jej kolekcja skierowana jest zarówno do kobiet, jak i mężczyzn. Opiera się na minimalistycznej klasyce z sartorialnym twistem. Herse Warszawski Dom Mody. Historia marki Herse sięga przedsiębiorstwa założonego w 1868 roku przez Bogusława Macieja Hersego i Władysława Jerzykiewicza. Sklep mieszczący się przy ulicy Senatorskiej 10 specjalizował się w handlu koronkami i bielizną. Po wycofaniu się Jerzykiewicza brat Bogusława Adam Szczepan Herse przejął firmę i mocno ją rozwinął. W 1899 roku siedzibę przeniesiono do nowego gmachu przy ulicy Marszałkowskiej 150, który stał się symbolem prestiżu.
Pod zarządem Adama Szczepana Hersego dom mody zajął się produkcją ubrań według wzorów paryskich projektantów. W 1915 roku firmę przejął bratanek Adama Bogusław Władysław Herse, który mocno angażował się w życie społeczne i pełnił m.in. funkcję prezesa Stowarzyszenia Kupców Polskich. W tym czasie firma Herse była już znana nie tylko z ekskluzywnych kolekcji, ale także z wprowadzenia innowacyjnych praktyk, takich jak udział w imprezach branżowych. Film Moja Ekscelencja, Subiekt z 1934 roku, w którym główne sceny nakręcono w domu mody z Bogusław Herz, również wpisał się w historię przedsiębiorstwa. Nic dziwnego, skoro główną rolę zagrał Eugeniusz Bodo. W 1936 roku w wyniku światowego kryzysu finansowego i pożarów dom mody zamknięto. Okazały budynek przy Marszałkowskiej został zniszczony podczas wojny i rozebrany w 1958 roku. Dzisiejszy powrót marki Herse po tylu latach jest naprawdę czymś niespotykanym. Historia firmy to opowieść nie tylko o biznesie i modzie, ale też o rodzinie, zaangażowaniu społecznym i poszukiwaniu najlepszej estetyki. Wszystko wskazuje na to, że dziś marce przyświecają te same wartości. Przenieśmy się jednak już do Florencji. Jakie trendy można wyczytać ze 105. edycji targów Pitti Uomo? Eklektyczna asymetria. Jednym z najbardziej porywających aspektów Pitti Uomo był eksperyment z asymetrią. Projektanci sięgali po nietypowe proporcje, tworząc ubrania z niezbalansowymi liniami i kształtami. Eklektyczna asymetria zdaje się być odpowiedzią na potrzebę nowości i indywidualności w dzisiejszej modzie. Innym trendem jest zrównoważona elegancja. Zauważalny był wzrost zainteresowania zrównoważoną modą, co wynika z rosnącej świadomości ekologicznej. Wiele marek prezentowało kolekcje oparte na ekomateriałach oraz etycznym podejściu do produkcji. Pitti Uomo staje się platformą nie tylko dla trendów estetycznych, ale także dla wartości zrównoważonego rozwoju. Retro reinterpretowane. W ostatnich latach obserwowaliśmy powrót do stylu retro, a ostatnia edycja Pitti Uomo utwierdziła tę tendencję. Projektanci sięgali po chwyty z lat 70. i 80., reinterpretując je w nowoczesny sposób. Klasyczne kroje, a charakterystyczne detale z przeszłości łączą się z nowatorskimi rozwiązaniami, tworząc unikalny i nostalgiczny efekt. Kolorystyka bez granic. Pitti Uomo zawsze kojarzył się z odważnymi kolorami, a ostatnia edycja była tego doskonałym przykładem. Śmiałe kombinacje barw i wzorów tworzyły całość daleko wykraczającą poza tradycyjne oczekiwania w męskiej modzie. To dowód na to, że odwaga w doborze kolorów staje się nowym standardem. Innowacyjne, drobne detale.
Ostatnia edycja targów skupiła się również na innowacyjnych detalach. Projektanci eksperymentowali z nowoczesnymi zdobieniami, nietypowymi tkaninami i niekonwencjonalnymi elementami konstrukcyjnymi. Drobne detale stają się kluczowym obszarem wyrażającym indywidualność w modzie męskiej. Polska reprezentacja stylu. Teraz czas na naszych reprezentantów. Delegacja znad Wisły, złożona zarówno z pasjonatów, jak i osób związanych z modą męską biznesowo, zaprezentowała mieszankę różnych trendów. Pojawiło się wiele grubych, mięsistych materiałów jak flanele, kaszmir czy wełna casentino. Zauważalne były także dość niepopularne na polskich ulicach jasne kolory i to o wiele jaśniejsze niż karmelowe płaszcze, które wróciły do mody kilka lat temu. Podczas gdy większość nosi zimą ciemne barwy, sartorialiści pokazali się w bielach, ecru i jasnych szarościach. Nie ukrywam, że ten trend bardzo mi się podoba. Mam już dosyć czerni zimą, szczególnie tu w Szwecji. Ciekawym trendem widocznym już w poprzednich latach są akcenty kowbojskie jak kapelusze czy krawaty bolo. Powraca też popularny w latach 90. kolor wiśniowy, który niedługo sam zaprezentuję na blogu i na moim profilu na Instagramie. Zapraszam, MR Grono. Bardzo wyraźnie widać, że komfort staje się priorytetem. Odchodzimy już od mocno wytaliowanych garniturów i wąskich spodni. Nawet stylowe ubrania muszą być funkcjonalne, a trudno o wygodę w ultra slimowanych krojach. Zima to przede wszystkim grube tkaniny z wyraźną fakturą. Mają nas one otulać, dawać poczucie ciepła i być przyjemne w noszeniu. Zwróćcie uwagę, że ile dzieli się na zbliżeniach. Te tkaniny są bardzo żywe, aż chce się je dotknąć. Spójrzcie na te zdjęcia. Większość zaprezentowanych płaszczy to przede wszystkim dwurzędówki. Są zdecydowanie cieplejsze przez dwie warstwy tkaniny z przodu i dużo bardziej eleganckie. Każdy wygląda lepiej w dwóch rzędach. Nie zapomnijmy o dodatkach jak piękne skórzane rękawiczki, szale, fantazyjne wzory czy skórzane paski, na przykład te wykonane z groszkowej skóry, jak egzemplarz od polskiej marki Sartolane. Te edycje targów to dużo klasyki, ale także zabawa stylem w dobrym tego słowa znaczeniu, czerpanie z historii i mieszanie różnych trendów. Przecież o to w modzie właśnie chodzi. Zawsze powtarzam, że ubieranie się powinno być zabawą. Możesz popełniać różne błędy, ale czy to nie jest właśnie droga do znalezienia własnego stylu? Co z tego wynika? Pitti Uomo nadal pełni rolę globalnego katalizatora dla rozwoju mody męskiej. Ostatnia edycja potwierdziła, że przemysł ten ewoluuje, łącząc tradycję z innowacją, a estetykę ze zrównoważonym podejściem. Trendy ze 105. edycji targów z pewnością odcisną swoje piętno na międzynarodowej scenie mody, inspirując projektantów i entuzjastów stylu na całym świecie. Która stylizacja z przedstawionych na zdjęciach jest Twoją ulubioną? Koniecznie podziel się w komentarzu, a ja już dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!